Bardzo dobrze. Będzie bezalkoholowo. Mniej się upiją, mniej będzie bałaganu, mniej nagrzeszą, będzie lepiej. Jak Maryja i w ogóle święci zawsze patrzą pozytywnie na życie. Nie patrzą na życie z tego punktu, ojej, tego nie róbmy, bo to jest, bo ojejku, bo to może być zaraz przyczyna grzechu, a to to, a to tamto. Maryja patrzy na życie pozytywnie. Ona pragnie radości, wesela tych, którzy w jakiś sposób są z nią związani, który, którzy są jej bliscy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Z Ewangelii według świętego Jana. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory.
Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swą chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. To już jakieś dwadzieścia lat temu, kiedy jeszcze dobrze nie znałem do, obyczajów ludów tych Bliskiego Wschodu, ale Bóg i Kościół tam mnie wtedy posłali. Yy, mieszkaliśmy w jednym mieście yy, z drugim misjonarzem w takim yy, mieszkaniu, yy, w takiej jakby kamienicy na parterze. Yy, mieszkanie było z ogródkiem takim yy, przed domem. Ono należało do jednej rodziny chrześcijańskiej, która akurat wtedy na kilka miesięcy wyjechała do Europy i nam to mieszkanie zostawili, bo wtedy jeszcze tam nie było ani kaplicy, ani nic, więc nie mieliśmy gdzie mieszkać. I pewnego wieczora przychodzi do nas sąsiad, Arab, z synem. Oni też byli chrześcijanami, tylko jakoś chyba z innego wyznania. I no i tak trochę z obawą y, powiedzieli, że no właśnie syn się żeni teraz tutaj za jakiś czas. No i czy w związku z tym my nie mielibyśmy nic przeciwko temu, żeby tutaj on zrobił wesele na podwórku i żeby pod takim zadaszeniem to wszystko było i, i czy my byśmy nie mogli no, tego kawałka tutaj też naszego ogródka jakoś im na ten czas udostępnić. Ja oczywiście się zgodziłem. No przecież my chrześcijanie powinniśmy sobie pomagać, oczywiście. A tu w końcu przecież no, tylko wesele, jakby to nie było, no tam jedna noc, trochę trudniejsza, yy, nie szkodzi. No więc jak się tak zgodziliśmy, to oni tak odetchnęli z ulgą, yy, co trochę wydało mi się dziwne, co prawda, ale odeszli wyraźnie zadowoleni. No i wszystko było dobrze. No, minął tam chyba miesiąc czy tam ileś, kiedy to wesele się miało zacząć. No i <clears throat> wesele się zaczęło po południu, po ślubie. Yy, trwało do rana. Jakoś przetrzymaliśmy. W końcu, no, odeśpimy jutro. Tylko że <laughs> nie udało nam się odespać. Dlatego, że to wesele trwało przez cały tydzień. I tak to było. Ta nauka, że na Bliskim Wschodzie jest jakoś inaczej, kosztowała nas kilka nieprzespanych nocy.
Bo w tamtych środowiskach, które są bardzo takie rodzinne, klanowe, te wszystkie duże uroczystości rodzinne trwają przynajmniej przez parę dni. Często tydzień. Właśnie dlatego, żeby każdy z rodziny, a tam rodzina to nie jest tak jak u nas tam dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt osób. Tam rodzina to jest przynajmniej parę setek ludzi, albo i parę tysięcy. Dlatego, że tamte środowiska są bardzo takie rodzinne, bardzo klanowe nawet, moglibyśmy powiedzieć, więc jak są narodziny, śluby, pogrzeby, to to wszystko trwa. Pogrzeb oczywiście nie trwa tydzień, ale przez tydzień czasu rodzina jakby przyjmuje kondolencje, przyjeżdżają nawet ci, którzy nie byli na pogrzebie i tak dalej. Yy, oczywiście wtedy się tylko podejmuje ludzi jakimś lekkim poczęstunkiem, taką strasznie gorzką kawą na znak tej goryczy, żalu i tak dalej. Ale yy, no to to jest takie lajtowe. Natomiast wesele, no to jest rzeczywiście logistycznie bardzo duże przedsięwzięcie. Wyobraźcie sobie, przez tydzień czasu, yy, od popołudnia do wieczora, do rana, yy, impreza, jedzenie, picie i tak dalej. Yy, arak leje się strugami, bo to dzisiaj jest tam główny trunek. Yy, wtedy zrozumiałem tą Ewangelię. Bo myślę, że za czasów Jezusa wesele tak samo nie trwało tylko jeden wieczór, tak jak u nas. Yy, nie wiem, czy to trwało tydzień, ale myślę, że na pewno yy, kilka dni. I trzeba było nie lada gospodyń, żeby to ogarnąć. Dlatego, yy, kiedy czytamy tę Ewangelię i ta Ewangelia mówi, yy, że odbywało się wesele i była tam matka Jezusa, to znaczy, że Maryja najwyraźniej była jedną z tych odpowiedzialnych za to całe wesele. Czasem o Maryi myślimy, że ona właśnie jest taką właśnie cichą, pokorną, która się tylko modli, prawda, prasuje pieluchy Pana Jezusa, a potem, prawda, kiedy on już dorasta, no to ona tam gdzieś ciągle jest z boku, w ogóle się nie odzywa. W Ewangelii Maria bardzo mało mówi. I właściwie to wszystko.
A tymczasem, no tutaj to wygląda, że yy, Maryja była taką raczej osobą dość rzutką i taką, która potrafiła stanąć na wysokości zadania. Yy, tak, żeby pewnie razem z innymi jakimiś tam gospodyniami yy, to wesele ogarnąć. Była tam Matka Jezusa, yy, ale cóż, w pewnym momencie zabrakło wina. Za trunki, tak jak i u nas, odpowiada rodzina pana młodego. Więc, no tak jak u nas, prawda? Jak jest wesele, to pan młody odpowiada za wódkę weselną i tak dalej. Tak samo i tam pan młody odpowiadał za te kwestie dotyczące wina. Ale tego wina zabrakło. I cóż, to poważny problem. Bez wina nie ma tyle tej radości. No i zobaczcie, tutaj Maryja mogłaby powiedzieć: hmm, bardzo dobrze, będzie bezalkoholowo, mniej się upiją, mniej będzie bałaganu, mniej nagrzeszą, będzie lepiej. Ale Maryja nic takiego nie mówi. A za to przychodzi do Jezusa i mówi: wina nie mają. Zobaczcie, jak Maryja i w ogóle święci zawsze patrzą pozytywnie na życie. Nie patrzą na życie z tego punktu, ojej, tego nie róbmy, bo to jest, bo ojejku, bo to może być zaraz przyczyna grzechu, a to to, a to tamto. Nie. Maryja patrzy na życie pozytywnie. Ona pragnie radości, wesela tych, którzy w jakiś sposób są z nią związani, który, którzy są jej bliscy. Przychodzi Maryja do Jezusa i mówi: wina nie mają. Jezus niespecjalnie na to reaguje. Jezus, który przyszedł w wyższych celach, żeby człowieka zbawić, żeby dać mu nowe życie, mówi: ale co jest między mną i tobą, niewiasto? To nie jest moja godzina.
Nie wiemy, jak tam dalej wyglądał ten dialog, bo ewangelista wszystkiego nie zapisał, ale jego konkluzja jest jedna. Maryja idzie do sług i mówi: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. A oni się słuchają. Przychodzą do Jezusa, a Jezus mówi: no, dobra, niech wam będzie. Tutaj są te stągwie takie do oczyszczeń, nalejcie tam czystej wody. No to oni wypełniają te stągwie, każda taka stągiew po parę wiader, yy, przy... stawiają przed Jezusem. Jezus błogosławi i wino leje się strugami. I to nie byle jakie wino. Wino przedniej jakości. Na tyle dobre, że to poprzednie, które też na pewno było dobre, staroście weselnemu wydaje się słabsze. Mówi, no jak to? Do tej pory takie dobre wino trzymałeś? Zobaczcie, i to jest yy, właśnie to, czego dla nas chce Maryja. Maryja mówi, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie mój syn. Bo Maryja wie, że to właśnie Jezus może nasze życie uczynić szczęśliwym. Że to On jest specjalistą od tego, żeby życie ludzkie przemieniać z tego poziomu zwykłej wody, którą się pije, do poziomu wina, które daje radość i wesele. Że to Jezus jest tym, który napełnia nasze życie radością, szczęściem, który przemienia je. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, mówi Maryja. Bo to Jezus <clears throat> jest tym, który nam daje to nowe wino, które jest lepsze niż wszystkie inne źródła radości, które mieliśmy w życiu, które próbowaliśmy do tej pory. I to Maryja chce, żeby nasze życie było takie, żeby było szczęśliwe, żeby było pełne obfitości, żeby było pełne radości, bo jesteśmy jej bliscy. Czuje się z nami związana. Chce, żebyśmy byli szczęśliwi. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie.